Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony P L Minecraft kropka P L, automodyfikacja Biosphere Mod. Zatem słuchajcie, na samym wstępie jeszcze dodam, żebyście w dniu dzisiejszym, jak i jutrzejszym nie spodziewali się live streama, ponieważ dziś będę zajęty, a jutro są moje urodziny, zatem na pewno tego dnia nie będę spędzał przed kompem. W takim razie zaczynamy od początku. Zatem, aby uzyskać taki świat, jak widzieliście na samym początku filmu, będzie nam potrzebna modyfikacja Biosphere Mod. Co dodatkowo? No i co? Jak taki, słuchajcie, świat wygenerować? Zatem, zwykle tworzymy świat w taki sposób, ale żeby utworzyć świat w strefie biosfery, musimy kliknąć więcej opcji, no i tutaj w typie świata wybieramy opcję Biosphere. Teraz wszystko zatwierdzamy i tworzymy nowy świat. Jak widzieliście na początku, jak i teraz, naprawdę generator nowego świata jest naprawdę niesamowity i wszystko generuje w takich oto wielkich kulkach, które są połączone jednolitymi mostami. Zatem to jest właśnie Biosphere Mod. Jak sami widzicie, każda to kulka prezentuje poniekąd inny biom, które mimo wszystko troszkę się różnią. Jak sami widzicie, oczywiście biomy zawierają diaksy, także śmiało można się wkopać, tylko nie wkopcie się za daleko, abyście nie wylecieli poza świat. Jak sami również widzicie, dodatkowo pojawiają się tutaj oczywiście agresywne moby, jak i krowy i inne oto zwierzaki. A jeżeli szukacie, słuchajcie, surowców jak diamenty, redstone i takie tam, znajdziecie je głównie w takich oto niewielkich kulkach, które generują się w powietrzu, jak i w podstawie tej oto wielkiej wyspy, tego wielkiego biomu. No i może się tak jeszcze chwilę przejdziemy. Ja właściwie się przelecę, żeby nieco szybciej nam czas zleciał. Jak sami widzicie, każda poniekąd kulka to inny biom. Jak widzicie, niektóre się kształtują troszkę inaczej, są wycinane u podstawy. No i w tym momencie, jak sami zresztą widzicie, słuchajcie, jest tam na przykład jakiś cave. Tak samo jak tutaj macie, macie naprawdę generowane cave'y w podstawie takich wysp. Podobnie jest również tutaj. Całkiem ciekawie się to prezentuje i myślę, że przede wszystkim modyfikacja Wam się spodoba, no bo czemu, czemu by nie, nie spróbować swoich sił na oto tej modyfikacji. Zatem dodatkowo myślę, że możecie wykorzystać tą mapę w celu zrobienia jakiejś mapki survival. Wy napiszecie jakąś tablicę zadań, dacie komuś, nie wiem, tylko możliwość przemieszczania się, załóżmy po jednym takim biomie wybranym przez Was, no i można tutaj przyjemnie i miło spędzić czas oraz wykonać kilka, kilka zadań. Zatem słuchajcie, to wszystko na dziś, tak jak mówiłem, jutro live streama nie będzie, ponieważ mam urodziny. No i to tyle. Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia, na razie.